Cześć. Witam Was bardzo serdecznie. To jest mój pierwszy filmik na moim kanale.
Nasz.
Nasz pierwszy filmik, ponieważ ja się nazywam KateKay, a ze mną jest
Smysia.
I oczywiście to będzie i na moim kanale, i od Smysi. Na tym kanale możecie zobaczyć na początek będą to filmiki nagrywane o nas, czyli między innymi zbuntowana nastolatka, tak?
Znaczy na naszych kanałach pojawią się filmiki, filmy w sumie, takie serie jakby zbuntowanej nastolatki. Ja będę kręcić, nie będziecie widzieć mojej twarzy, tylko Katie będzie występować, no a potem może się pojawić Baby Food Challenge, czy może Chubby Bunny.
Ale to już cichutko. <laughs>
Tak, ale znowu mnie nie będziecie widać tak.
Widać. Mnie już nie będziecie widać.
Widzieć, powiedziałam. Dobra, no to taki trochę wstępny filmik, kilkusekundowy. Mam nadzieję, że Wam się spodobają te serie i żegnamy Was.
No, pa, cześć. Cześć.